Nie będę złośliwy.
Nowa Prawica, proszę.
Proszę księdza, po księdza w wypowiedziach na temat probanderowskiego reżimu na Ukrainie i po krytyce polskiej polityki wschodniej elity Rzeczypospolitej i funkcjonariusze niezależnych mediów głównego nurtu zgodnie okrzyknęli księdza prorosyjskim czy nawet rosyjskim agentem. Ośmielę się tu zauważyć, że ksiądz dostał tą samą pałką, którą obrywa już od jakiegoś czasu nasz lider Janusz Korwin-Mikke. Dlatego ja się chciałem
No jestem dobry.
zapytać, dlaczego tak demonizuje się wszelkie sprzeciwy wobec dyktowanej z Brukseli polityki wschodniej? Przecież propolskie sprzeciwy. Czy to jest jakaś epidemia zaniku słuchania i czytania ze zrozumieniem, czy to są celowe, zaplanowane działania mające na celu ośmieszenie, zdyskredytowanie panów? Jak to jest, proszę księdza?
To znaczy tak, ja już byłem agentem w okresie komuny, was nie było na świecie, to oczywiście każdy ksiądz był agentem Watykanu, to wiadomo, ale byłem agentem oczywiście KGB, SB i tak dalej, tak dalej. Później oczywiście jak była lustracja, to 7 lat temu obrzucono moją skromną osobę kolejnymi epitetami, że agentem, no bo lepiej spalić akta i mieć święty spokój, lustracji nie ma. Natomiast skąd się wzięło określenie ruski agent? To nie są główne nurty, bo ja piszę dla Onetu, piszę dla RMF24, piszę dla wielu portali. Tam nigdy takie słowo nie padło. To padło ze strony mojej byłej gazety, Gazety Polskiej, która każdego, który ma inne zdanie niż redaktor naczelna, czytaj w domyśle inaczej niż Jarosław Kaczyński, to jest ruski agent. I to zabija de facto dyskusję. Ja jestem oczywiście w dobrym towarzystwie, bo jest Korwin-Mikke, ale są na przykład takie osoby jak Viktor Orban, premier Węgier, który od tej gazety rok temu, w styczniu 2014 roku dostał tytuł Człowieka Roku i ta sama gazeta za 3 miesiące go określiła ruskim agentem. To jest oczywiście aberracja umysłowa, ale to pokazuje, że dzisiaj jakakolwiek próba dyskusji na temat polityki wschodniej, albo jesteś ślepym wyznawcą teorii Giedroycia, czytaj w domyśle tych kilku partii, które do tej Giedroycia się odwołują, albo jesteś ruskim agentem. I moim zdaniem Polska obudzi się, przepraszam za określenie, z ręką w nocniku, bo dzisiaj gdzie się decydują losy Ukrainy? Będą niedługo w Kazachstanie spotkanie dwaj prezydenci, Putin i Poroszenko, plus przedstawiciele, czy premierzy chyba, czy prezydenci Niemiec, Francji i USA, a Polacy zostali zaproszeni przez pana Poroszenko. Pani Kopacz pojedzie, premier, pan Prezydent pojedzie, pan Jarosław Kaczyński, szef opozycji, pojedzie? Nie, bo oni zostaną odsunięci. I dzisiaj ta cała chora sytuacja, że próba krytyki tej polityki jest to oczywiście ruski agent, bo to jest najprościej. To jest najprostsze określenie, jakie sobie może domorosły dziennikarz, nie mający przy tym specjalnego rozeznania politycznego, określić.
Prawo i Sprawiedliwość?
Dlaczego rozmawiać z ludźmi, którzy nie są decyzyjni? Jak słuchają wszystkiego, co idzie z Brukseli, to się rozmawia z ludźmi, którzy podejmują decyzje, a nie tylko wykonują, prawda?
Proszę pamiętać, kto podpisał traktat lizboński.
Prawo i Sprawiedliwość?
Proszę pamiętać, kto podpisał.
Wracając.